No właśnie, w jednym z tekstów możemy przeczytać takie słowa księdza profesora. Nie tylko wszechświat jest wyzwaniem dla człowieka, ale człowiek jest wyzwaniem dla samego siebie. Jak zatem powinien działać człowiek w tym świecie i, i świat, którym przyszło mu kierować?
Jeżeli świat rozumiemy tak bardzo ambitnie jako wszechświat, wszystko, co, co istnieje, to my tym światem jednak nie kierujemy. Staramy się kierować tym, co nam bezpośrednio podlega, naszej ziemi, naszej tutaj gospodarowaniu tą ziemią i też nam to nie za bardzo wychodzi, o czym świadczą historyczne przebycia w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku, właściwie w całej ludzkiej historii. Więc to kierowanie nam różnie wychodzi. Takim jasnym punktem to jest właśnie chyba nauka, która stara się zrozumieć świat, w jakim żyjemy, a tym samym zrozumieć siebie, bo my jesteśmy przecież częścią tego świata. I to jest niesłychane, że nam się aż tyle udało zrozumieć. Oczywiście ambicje mamy jeszcze znacznie większe i zdajemy sobie sprawę z tego, że w porównaniu do bogactwa rzeczywistości to my wiemy niezmiernie mało, ale to i tak cud, że, że wiemy aż tyle. Na przykład no, zrozumiałym by było, żebyśmy znali jakieś podstawowe prawa mechaniki, żeby powiedzmy uchylić się, jak ktoś kamieniem w nas rzuca, żeby to skutecznie zrobić. Ale po co nam znajomość historii wszechświata do jego najwcześniejszych momentów istnienia? A jednak zdobyliśmy to i, i to jest jakieś niesamowite y, wydarzenie. Y, oczywiście badając wszechświat, my troszkę poszukujemy samych siebie. No właśnie, bo jak powiedziałem, ten wszechświat nas wydał. Y, I my jakoś jesteśmy obecni w tych wszystkich teoriach naukowych, które, które tworzymy, ale naj, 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 najbardziej dramatyczne jest to, że one się sprawdzają. Że my coś tam wyliczymy, coś budujemy, jakiś model, potem wyliczamy z niego konsekwencje, porównujemy z doświadczeniem i tak jest rzeczywiście. I pomiary to pokazują. To jest wielką przygodą ludzkości i czymś niezmiernie optymistycznym.